Cześć kochani, tutaj Mami. W filmie o królach wydajności, ulubieńcach i tak dalej mogłabym też powiedzieć, że o kosmetykach, których bardzo <laughs> chciałabym odkupić, jednakże to są aż tacy królowie wydajności, że ja po prostu mam ich dość w wielu wypadkach i właśnie dlatego, że są tak genialne, <laughs> powoduje to, że nie chcę aż do nich wracać, bo chciałabym jednak czasem wypróbować coś innego, ale szczerze, całkiem szczerze mogę wszystkie te kosmetyki jak najbardziej Wam w dzisiejszym filmie polecić. No i oczywiście bardzo proszę, żebyście się podzielili swoimi perłami, no bo zwłaszcza na ten pierwszy raz, jak kupisz coś, co ktoś poleca, co jest fajne i pomoże też zaoszczędzić pieniądze w portfelu, bo starczy na bardzo długo, no to podzielmy się tymi swoimi perłami, żeby każdy mógł wypróbować coś fajnego, wydajnego, co zaoszczędzi miejsce w portfelu poszukiwania następnego kosmetyku, więc mam nadzieję, że będziecie miały cokolwiek z kosmetycznych tematów, takich rzeczy kosmetycznych do polecenia w dzisiejszym filmie. Oczywiście możecie też znać, czy macie te, o których ja mówiłam, czy Wam się sprawdzają i tak dalej. Już lecimy. Pierwszy kosmetyk dzisiaj to zdecydowanie coś, co przewinęło się w moich filmach chyba dwa razy. Na tyle go uwielbiam, że absolutnie do niego nie wrócę. Jest to nic innego jak hialuronowy płyn micelarny z Eveline trzy w jednym. Tak dobrze widzicie, że muszę posługiwać się tutaj obrazkiem, bo ja go już nie mam. Jeżeli chodzi o projekty Denko, pokazywałam Wam go i mówiłam, że absolutnie nie wrócę, bo jest tak wydajny, że już nie mogę na niego patrzeć. Po prostu nie mogłam. Na dzień dzisiejszy, przynajmniej ja widziałam tylko takie wersje, producent wypuszcza wersję sześćset pięćdziesiąt mililitrów, a tam jest niby sto pięćdziesiąt mililitrów w gratisie, więc no, gdyby miał jeszcze pięćset, moglibyśmy w, um, mówić o innym poziomie wydajności, innym stopniu zużywania i tak dalej, ale cały czas jest to gratisowe sześćset pięćdziesiąt, przynajmniej ja takie tylko widuję. Cena regularna to jest dwadzieścia złotych, ale bez problemu dorwiecie go za dwanaście, trzynaście, czternaście złotych w promocjach, więc no nie ma o czym mówić. Jeżeli chodzi o pielęgnację, a raczej e, zmywanie makijażu w wypadku skóry wrażliwej, oczu wrażliwych, to jest to po prostu ideał, bo mnie nigdy nie, strzyp-, nie szczypał, e, doskonale zmywał po prostu makijaż wodoodporny, więc nie było absolutnie żadnego problemu. Pięknie łagodził podczas zmywania tego makijażu, jeżeli miałam jakieś podrażnienie, to one nie zostały dodatkowo podrażnione. Nie miałam właśnie żadnego, tak jak mówiłam, uczucia szczypania. Ta skóra wyglądała na taką po prostu dobrze domytą. Oczywiście, że pielęgnację stosuję wieloetapową, ale zdarza mi się, przyznaję się, Zmywać makijaż gdzieś tam przy okazji, na przykład robiąc coś na komputerze, po prostu waciki idą w ruch, tak dochodzi czasami do takiej sytuacji i nie lecę od razu do łazienki tego zmywać. No czasami po prostu mi się nie chce, idę zmywać resztę za pół godziny, za czterdzieści minut i wtedy i tak nie ma takiego uczucia oblepienia, jest po prostu utulenie, jest załagodzenie, więc świetnie mi się dalej w nim siedzi. To jest taka informacja dodatkowa dla Was. Zdecydowanie właśnie nie wracam ze względu na tą wydajność, ale generalnie jest to kosmetyk świetny, chwalony przez wiele osób, bo sprawdzałam też opinie w internecie i raczej wszystkie są zgodne. Wiem, że są osoby, które preferują jeszcze tą czarną wersję, też mówią, że jest wydajna, też, że jest świetna, ale przy mojej normalnej, w kierunku wrażliwej skórze raczej wolę stosować tą różową. Jeżeli chcecie na przykład kupić i podzielić się z kimś po połówce, to też nie będzie absolutnie żadnego problemu. Ja szczerze polecam, jest to taki no kosmetyk idealny, ale aż nie możecie w pewnym momencie na niego patrzeć w łazience. Łagodzi wszystkie podrażnienia, jest świetny, jest wydajny, pięknie zmywa makijaż. Ja też nie noszę tuszu wodoodpornego, ale jedna z Was pisała, że i taki tusz zmywa bez problemu, więc nic, tylko polecać. Lecimy dalej. Przyznaję, że następna opcja może być dla Was no kontrowersyjna, a to dlatego, że wielokrotnie ktoś mi pisał, że no nie lubi, że skład nie jest taki zadowalający i nie widzi aż takiej różnicy. Ja jednak nie znalazłam niczego innego przez lata, chociaż przyznaję, że też nie szukałam, bo ten uwielbiam, co zastąpiłoby mi ten produkt. I jest to nic innego jak słynny bioolej, czyli po prostu olejek przeciw bliznom, rozstępom, taki wyrównujący koloryt, do skóry starzejącej się, odwodnionej i tak dalej. Może być stosowany właściwie na całe ciało, przynajmniej tak twierdzi producent. Może być stosowany na twarz, co też mi się zdarzało. Może być stosowany też jako olejek do kąpieli i przyznaję, że tego akurat nie robiłam. Może czas kiedyś spróbować. Natomiast jest niesamowicie wydajny, bardzo szybko przynajmniej u mnie się wchłania, zostawia faktycznie no takie poczucie, że coś się tam dzieje. Jeżeli skóra była przesuszona, usuwa takie jakieś szarzałości na tej skórze, jakieś otarcia. Ja na przykład lubię mimo wszystko stosować go na blizny, czy to stare, czy to nowe. Ostatnio podrapał mnie mój pies i na to też, szczerze powiedziawszy, naokoło tego leci bioolej. E, usuwa wtedy takie zaczerwienienia naokoło tego. Ja naprawdę uwielbiam. Cena nie jest idealna. Za sto mililitrów zapłacicie około czterdzieści złotych.
Do dorwania na przykład sto dwadzieścia pięć mililitrów za, nie wiem, za sześćdziesiąt na promocji, no przeróżnie, ale około czterdzieści złotych musicie zapłacić ze sto mililitrów, występuje chyba w trzech różnych pojemnościach. Ja absolutnie uwielbiam, e, chociaż nie widzicie go często w denku właśnie ze względu na tą wydajność, e, to ja muszę go zawsze mieć w swojej łazience i przyznaję, że są takie miesiące, gdy nie sięgam, ale są takie miesiące, gdy wiem, że tylko to mi pomoże i wtedy właśnie sięgam po ten produkt. Jeżeli macie, używacie, polecacie, to koniecznie dajcie znać. Ja spotkałam się z taką opinią, że tu jest problem z nawilżaniem, w sensie pomaga z przesuszeniem, pomaga z tymi bliznami, czy nowymi, czy starymi, pomaga w przeróżnych sytuacjach, jakichś tam przebarwieniach i tak dalej, natomiast nie nawadnia faktycznie. Jakby usuwa to uczucie, wiecie, napięcia skóry i ta skóra wygląda lepiej, ale że dziewczyny mówią, że no nie ma aż takiego faktycznie nawilżenia. Ja mam zawsze, widzicie, bardzo, bardzo rzadko ten produkt, bo tak jak mówię, są okresy gdy rzadziej, gdy częściej. Muszę dać znać, że jest tam jedna substancja w składzie zapachowa, która no, jest uznawana za raczej taką negatywną i absolutnie nieprzeznaczoną dla małych dzieci, dla kobiet w ciąży, więc żebyście wiedzieli. Ale ja też, szczerze powiedziawszy, jeżeli mam wątpliwość co do jakiegoś kosmetyku, to odpalam obojętnie którą analizę składu w internecie i wtedy możecie już wszystko dokładnie przeczytać. Ja uwielbiam, e, będę pewnie jeszcze przez długie, długie lata wracać. Zawsze muszę mieć w łazience, czyli spełnia wszystkie te kategorie, e, które spełniają rzeczy w tym filmie. Widzę tutaj pomoc, widzę działanie, e, jest świetny. I jedyne, czego się trzymam, to tego, że on jest ważny od otwarcia aż trzydzieści sześć miesięcy, ale jeżeli mój ma tam, wiecie, już dłuższy, dłuższy czas, to już wtedy czasem unikam tej twarzy, no jednak mam jakieś takie obawy, ale na całą twarz, na skórki paznokci, na dosłownie wszystko. Raz <laughs> spróbowałam na włosy, ale ciężko się go zmywało, więc mimo, że i z tym sposobem się spotkałam, no to raczej nie polecam. Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, nie mogłoby zabraknąć produktu, który jest już na takim zużyciu, że co miesiąc myślę, że no w przyszłym miesiącu to już Wam pokażę, ale nic bardziej mylnego, ze względu pewnie na to, że ja go używam e, jako taką trochę termoochronę, jako odżywkę bez spłukiwania i tak dalej. Nie nakładam go niesamowicie obficie. E, no i teraz już powinniście się domyśleć, że oczywiście chodzi o odżywkę bez spłukiwania. Jest to Garnier Fructis Goodbye Damage dziesięć w jednym, krem bez spłukiwania. I to, co zapewnia tutaj producent i to, co ja z czym się zgadzam, no to czytamy.
E, nie obciąża włosów, absolutnie e, wspomaga takie wygładzenie, przynajmniej tak e, twierdzi producent i tutaj się z tym zgadzam. Natomiast on twierdzi też, że e, współpracuje z taką miękkością włosa, że nadaje miękkości. U mnie raczej jest wręcz odwrotnie, raczej czuję takie delikatne usztywnienie. Zapewnia termoochronę, e, oczywiście no to, że tam odżywia włosy, naprawia złamanie i tak dalej, to ja na to patrzę z przymrużeniem oka, ale jednak e, uważam, że to jest bardzo dobry produkt. Jest już trochę droższy, ale przy jego wydajności możecie spokojnie złapać go na jakichś takich dziwnych promocjach, jak ja to mówię, raz, nie wiem, na rok za jakieś czternaście złotych. Cena regularna w wypadku tego produktu to między tam, nie wiem, dwadzieścia złotych a trzydzieści, zależy w jakim sklepie będziecie szukać. A więc może jednak powinnam wycofać, że jest taki drogi, no bo mamy tutaj czterysta mililitrów za trzydzieści złotych, kupowało się droższe rzeczy. Dlaczego ja aktualnie będę od niego odchodzić? Dlatego, że teraz mimo tej termoochrony mam go po pierwsze dość, bo widzimy się w łazience niesamowicie długą ilość czasu i chcę już po prostu popróbować czegoś innego. A po drugie to, o czym Wam mówiłam, mam wrażenie, że on mimo wszystko u mnie akurat niweluje tą miękkość włosa, wręcz przeciwnie, po prostu go usztywnia. Może ta keratyna w składzie to powoduje, nie wiem. Zrobiłam sobie teraz od niego jakąś tam przerwę i wracałam okresowo, no i mogę już powiedzieć, że u mnie akurat on usztywnia te włosy. Co nie zmienia faktu, że uwielbiam, że chwalę, że fajnie, że taki produkt został wypuszczony na rynek. Jeżeli byście mieli go używać tylko jako właśnie termoochrony, no to starczy Wam na naprawdę długi okres czasu, a spełnia swoje zadanie. Ja e, będę polecać ten kosmetyk bardzo długo. Miałam też aloesową wersję swego czasu, ale chyba ją komuś oddałam, bo jakoś kompletnie mi nie podchodziła. E, Ta jest zdecydowanie fajna, ale może też pamiętacie, że ja lubiłam też maskę z tej serii, ja lubiłam też odżywkę z tej serii, ja lubiłam też szampon tej serii. Jeżeli chodzi o zapach, to jest właśnie taki jak i całej serii, czyli taki po prostu letni, fajny, trochę brzoskwiniowy, więc wszystko na plus. Ja uwielbiam, możecie dać znać, czego Wy używacie też jako takiej termoochrony, odżywek bez spłukiwania. Ja teraz mam zupełnie inną, jeszcze droższą, ale tamta jakoś super mnie nie przekonuje na ten moment pod względem termicznym, a ta jak najbardziej. No widziałam, że po prostu działa. Jeżeli mówimy o królach wydajności, produktach genialnych, produktach świetnych, no to idealnie byłoby, żeby jeden kosmetyk zastąpił dwa. I jeżeli czegoś takiego szukacie, to ja już teraz polecam Wam żel micelarny z Jandy, który dorwiecie w cenach regularnych, czterysta mililitrów za bodajże dwadzieścia cztery złote.
E, natomiast będzie już za niedługo w promocji w Rossmannie, bo teraz patrzę właśnie na jej stronę, za siedemnaście czterdzieści dziewięć, więc cena idealna, patrząc na to, na ile ten produkt Wam starczy. A dlaczego dwa w jednym? Dlatego, że on bez najmniejszego problemu, przynajmniej u mnie, zmywał każdego rodzaju makijaż, więc możecie spokojnie odłożyć płyn micelarny, co i u mnie okresowo się zdarza, że po prostu jak mam coś takiego, co sprawdza się do demakijażu oka, no to płyn micelarny idzie w siną dal swoją drogą i wtedy zużywam cały czas ten żel micelarny, a ten naprawdę zużywałam niesamowicie długo, na tyle długo, że jak już byłam blisko końca, to się przełamałam i kupiłam coś innego, żeby używać go co dwa trzy dni. Miałam już po prostu tego biedaka dość. No biedak ze względu na to, że aż tak mnie zirytował, ale tylko tą niesamowitą wydajnością, bo mi się opatrzył i po prostu ze względu na to, że lubię wypróbować mimo wszystko coś nowego, ja osobiście to miałam dość. Ale wracając, jest to produkt, którym bez problemu zmywałam makijaż oka, który mnie nigdy nie szczypnął, absolutnie nigdy mnie nie zaszczypał, który łagodził zmianę, który nie przesuszał, który świetnie domywał, który, co dla mnie ważne, nie musiał być domywany drugi raz, dlatego że w wypadku żeli, płynów, masełek i tak dalej, nieraz mam tak, że zmywam ten makijaż i już po prostu mam dość. I nie chodzi o to pielęgnację wieloetapową, ale wiecie, ja po prostu wolę, żeby kosmetyk do zmywania makijażu też się przyjemnie wodą zmywało, a nie żebym musiała e, tą pielęgnację wieloetapową jeszcze rozszerzać o coś, z czym będę mogła, nie wiem, zmyć żel, bo mam takie uczucie, e, że coś siedzi na mojej skórze. Nie, tutaj jak po prostu zmyję, to skóra jest załagodzona, wygładzona, mięciutka, ale jest po prostu zmyta i tyle. I nie mam poczucia, że ten kosmetyk został na mojej skórze. Jeżeli chodzi o wydajność, no to nie będę tutaj powtarzać pięć razy. Król, absolutny król wydajności. Jeżeli chodzi o to, co on robi, no to właśnie łagodzi, e, przyjemnie zmywa makijaż, jest wydajny, dosłownie jedna pompka wystarczy na zużycie, na umycie całej twarzy, okolic oczu, e, szyi, bo ja akurat tam też nakładam podkład. Dla mnie produkt e, niesamowity. Chciałabym, tak teraz myślę, jeszcze kiedyś wypróbować płyn micelarny z tej serii, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy i on będzie tak wydajny, czy i on będzie tak fantastyczny. A tak szczerze powiedziawszy, ostatnie moje płyny micelarne nie są jakoś specjalnie wydajne, więc pewnie szybko będę mogła się o tym przekonać i mam nadzieję, że wtedy przy zakupie będę pamiętać. Zdecydowanie nie mam ostatnio problemu z trafieniem na fajne kosmetyki do demakijażu, jeżeli chodzi o żele, ale ten naprawdę na przestrzeni tych kilku lat się wyróżniał. Jeżeli macie taką skórę jak ja, no to szczerze, szczerze polecam. Za siedemnaście czterdzieści dziewięć możecie mieć kosmetyk na naprawdę wiele miesięcy. Mój jeszcze był zużywany też przy mo- przez mojego męża, więc trochę przyspieszyłam.
Ale w wypadku tego produktu, nawet z pomocą że męża nie było wystarczająco szybko, bo on się nie dał, walczył dalej i był zdecydowanie niesamowicie wydajny, fantastyczny dla mojej skóry. Same, same, same pozytywy. No i znowu wspomnę, tak jak już dzisiaj w filmie wspominałam, nie używam raczej makijażu wodoodpornego, więc tutaj e, no, producent mówi, że zmyje, natomiast ja nie wiem, czy tak jest, ale nie szczypał w oczy absolutnie nigdy. Jeżeli chodzi o kosmetyki do twarzy, to król wydajności może być u mnie tylko jeden i jest to nic innego jak L'Oreal Volume Million Lashes Feline, albo w ogóle też Volume Million Lashes, ale pamiętam, że Feline było po prostu zawsze najlepsze. Jak wiecie albo nie wiecie, ja odchodziłam od kosmetyków L'Oreala, no i faktycznie praktycznie odeszłam na ponad dwa lata, nie było z tym żadnego problemu, ale teraz szczerze Wam powiem, że wróciłam do tuszy w wypadku promocji, dałam Wam o tym znać całkiem szczerze. No i też wiem, że L'Oreal to też Maybelline, że też Garnier, no po prostu jest jak jest. Jednakże jeżeli chodzi o wszystkie moje używane tusze przez wszystkie, wszystkie lata, to zdecydowanie L'Oreal był tym najbardziej wydajnym. Spokojnie osiągałam dwa i pół miesiąca do trzech miesięcy, więc tutaj cena w wypadku wydajności jak najbardziej się sprawdza. Tutaj daję Wam oczywiście ten mój ukochany, ukochany Feline. Teraz e, przyoszukuję, dlatego że używam zwykłej złotej wersji, ale ze szczoteczką z właśnie zielonej wersji. Jeżeli chodzi o to, jak on się sprawuje, on jest cały czas świeży, cały czas robi robotę. To jest tusz do rzęs kupiony raz, a starczy na dwa i pół miesiąca, nawet dłużej, dlatego że jak mi się chciało, chociaż powinno mi się zawsze chcieć w wypadku tym, ale jak mi się chciało, to wrzucałam po prostu tusz do rzęs do kubeczka z ciepłą wodą i on wtedy znowu jakby zyskiwał ekstra świeżość na jakieś kilka, kilka dni, więc można i tak wydłużać. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek inne tusze do rzęs, to tutaj nie ma nawet startu, dlatego że większość starcza mi na miesiąc, maksimum dwa, ale to już jest naprawdę takie męczenie się, przedłużanie takiej agonii tego tuszu do rzęs i zużywanie na siłę. Wiem, że niektóre z Was może nie używają codziennie, nie wiadomo, ale piszą, że im te tusze z L'Oreala starczały na jeszcze dłużej. No i cena regularna to tutaj już skacze, bo nawet i siedemdziesiąt złotych, ale jak wiecie albo nie wiecie, ja ostatnią wersję dorwałam za chyba dwadzieścia kilka złotych, dwie sztuki, więc to wynosiło poniżej jedenastu dwunastu złotych za jedną sztukę. Wiem, że jedna z Was wtedy pisała, że też jej się udało. To była promocja akurat w Hebe, z tego co pamiętam, że też Złapała dwie sztuki w cenie jednej i to w takiej maksymalnie promocyjnej, więc tutaj pomogło, polecałabym Wam szukać, jeżeli faktycznie Was to interesuje. Tusz sam w sobie wydłuża, rozdziela, pogrubia, nie osypuje się, nie odbija się, a ja mam z tym niesamowity problem i wydaje mi się, że wielokrotnie tańsze tusze, tutaj jedyne czego będę bronić, powodują to, że właśnie gdzieś mi się odbijają tutaj pod łukiem brwiowym. Absolutnie nie mam problemu, nigdy nie miałam z tym tuszem tego właśnie problemu, więc ja go Wam polecam jak najbardziej. Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, no to ja nie mogę Wam życzyć niczego innego jak to, że w komentarzach się popiszemy wszyscy, a raczej Wy się popiszecie, mam taką nadzieję, i polecicie kosmetyki obojętnie jakie, które Waszym zdaniem są naprawdę, naprawdę, naprawdę niesamowicie wydajne i które lubicie, no bo jak widzicie, ja wszystkie mówię, że są świetne, ale po prostu po pewnym czasie masz dość oglądania ich w łazience, więc właśnie. Życzę Wam, żebyście tam znaleźli inspirację, żeby było tych kosmetyków jak najwięcej i żebyśmy też jak najwięcej dla oszczędności naszego portfela takich kosmetyków spotykały. Widzimy się w kolejnym tygodniu. Mam nadzieję, że będziecie. Film, mam nadzieję też, że będzie jakiś tam oryginalny. No to co? Dzięki za to, że jesteście. Do następnego. Trzymajcie się, kochani.